Ecclesiae, tibi adsumus, tui memores, vigilamus, vigilamus, Maria Regina Mundi, Maria Mater Ecclesiae, tibi adsumus, tui memores, vigilamus, vigilamus, Maria Regina Mundi, Maria Mater Ecclesiae, tibi adsumus, tui memores, vigilamus, vigilamus. Maryjo, Tobie ofiarujemy ten dzień, nasze serca, wszystkie sprawy nasze. Dziękujemy za wszystko, co dzięki Tobie Duch Święty uczynił dla nas. Maryjo, chwała Bogu, chwała Duchowi Świętemu za Ciebie. Odmówimy modlitwę naszej wspólnoty. Duchu Święty, przyjdź. Oddaję i poświęcam Ci siebie. Przyjdź i działaj we mnie, aby płonął w moim sercu ogień Twojej miłości i światła, abym był prawdziwie uczniem Jezusa, mojego Pana. Głosił moim życiem, modlitwą, słowem i czynem nieskończoną miłość i miłosierdzie Jezusa. Ku chwale miłości Ojca, moim zranionym braciom i siostrom, przyjdź, Duchu Święty, abym stał się płonącym ogniem Twojej miłości.
Amen. Tajemnica miłości, zranione serce Jezusa, z którego wypływa miłość i miłosierdzie Jego dla nas i dla całego świata. I wypływa Duch Święty. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. I teraz ci, którzy są żarliwymi czcicielami Ducha Świętego, niech podejdą, żeby odmówić jedno Zdrowaś Maryjo.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Który niech przez swoją miłość i miłosierdzie i miłość Maryi napełni nas Duchem Świętym. Amen.
Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego. Bóg Ojciec jest z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus miłość.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego. Bóg Ojciec jest z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus miłość.
Który niech przez swoją miłość i miłosierdzie i miłość Maryi napełni nas Duchem Świętym. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Który niech przez swoją miłość i miłosierdzie i miłość Maryi napełni nas Duchem Świętym. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Który niech przez swoją miłość i miłosierdzie I miłość Maryi napełni nas Duchem
Świętym. Amen. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Który niech przez swoją miłość i miłosierdzie i miłość
Maryi napełni nas Duchem Świętym. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Który niech przez swoją miłość i miłosierdzie i miłość Maryi napełni nas
Duchem Świętym. Amen. Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego. Bóg Ojciec jest z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus miłość.
Który niech przez swoją miłość i miłosierdzie i miłość Maryi napełni nas
Nas Duchem Świętym. Amen. Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego. Bóg Ojciec jest z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus miłość, który niech przez swoją miłość i miłosierdzie i miłość Maryi napełni nas Duchem Świętym.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują miłosierdzia. O mój Jezu, czynię wszystko za nawrócenie grzeszników i na wynagrodzenie przeciwko niepokalanemu sercu. Maryjo, Matko Miłości, Miłosierdzia, Matko naszej wspólnoty i przełożono tego miejsca. Święty Franciszku, Święty Ojcze Pio, Święta Faustyno, Święta Mario Magdaleno, Święty Michale Archaniele. Maryjo, Matko Królowo naszych serc, okryj nas swym płaszczem, ukryj w Twym sercu, prowadź do Jezusa.
Kochamy Cię, Maryjo, kochamy Cię, Maryjo, Matko. Okryj nas swym płaszczem, ukryj w Twym sercu, prowadź do Jezusa, wspieraj swą miłością. Kochamy Cię, Maryjo, kochamy Cię, Maryjo, Matko naszych serc, okryj nas swym płaszczem, ukryj w Twym sercu, prowadź do Jezusa, wspieraj swą miłością. Jo, kochamy Cię, kochamy Cię, kochamy Cię, Maryjo, kochamy Cię, kochamy Cię, kochamy Cię. Teraz uklęknijmy, będzie błogosławieństwo. Nie chcę w innym miejscu być. Miłości Twej, miłości Twej, więc rozkal ogień duszy mej. Niech płonie, niech pochłonie mnie. Boże, więcej Ciebie chcę. Boże, więcej Ciebie chcę. Więc rozpal ogień duszy mej.